Grab somebody sexy, tell 'em hey.
Siema, z tej strony ProDriver332. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób stworzyć własny serwer w grze Minecraft. Więc zaczynajmy. Otwieramy naszą przeglądarkę, wchodzimy na minecraft.net. Następnie przechodzimy do zakładki Download, gdzie pobieramy dwa pliki Minecraft Server Exe oraz Minecraft Server Jar. Pobieramy oto te dwa pliki. Gdy już pobraliśmy nasze dwa pliki, tworzymy nowy folder i nazywamy go serwer Minecraft. Następnie kopiujemy te dwa pliki i w folderze mamy dwa nasze pliki. Pierwszym krokiem jest uruchomienie Minecraft Server Exe. Nasz serwer się generuje. Już się wygenerował. Następnie zamykamy okno i następnie musimy otworzyć notatnik. W folderze z naszym serwerem mamy taki plik jak server properties. Przeciągamy go do notatnika i następnie mamy konfigurację naszego serwera. Pierwsza opcja jest to level name world, czyli nasza mapa. Radziłbym tego nie zmieniać. Drugiej opcji też bym nie zmieniał, trzeciej też. Czwarta opcja Spawn Monster. Jest to opcja, w której możemy ustawić, aby potwory spawnowały się na naszej mapie lub nie. Jeżeli nie chcemy, aby na naszej mapie były potwory, musimy zmienić to na false. Jeżeli chcemy, aby potwory były, musimy zostawić na true. Online Mode jest to jedna z najważniejszych opcji dotyczących konfiguracji naszego serwera. Aby grać na piracie poprzez hamachi wraz z przyjaciółmi, musimy ustawić na false. Jeżeli mamy oryginalną grę Minecraft, radziłbym to też zostawić. Jeżeli mamy pirata, zmieniamy na false, jeżeli oryginał true. Spawn animals, czyli czy zwierzęta mają się spawnować na naszej mapie, czy nie. To już od własnych potrzeb zmieniamy. Jeżeli chcemy, to true, jeżeli nie, to false. Max players, co zależy od waszego komputera. Jeżeli macie dość szybki komputer plus internet, to 20 slotów wam wystarczy. Serwer IP. Tutaj wpisujemy IP naszego hamachi. Jak sprawdzić IP? Jeżeli macie nową wersję hamachi, w lewym górnym rogu piszę wam IP i wpisujemy 508 247 50 i następnie mamy serwer port. Tego też bym radził nie zmieniać, ponieważ zawsze jest tak Minecraft skonfigurowany, że po prostu połączymy się z każdym serwerem. I zapisujemy naszą opcję.
Zapisujemy nasz plik, sorry. Kolejną rzeczą jest dodanie admina na naszym serwerze. Jeżeli chcemy dodać sobie admina, wpisujemy nasz nick. Jeżeli chcemy drugiej osobie dać admina, na przykład przyjacielowi swojemu, wpisujemy nick, na przykład dajemy enter i w nowej linijce piszemy kolejny nick i tak dalej, i tak dalej. Zapisujemy to i aby teraz odpalić nasz serwer, musimy kliknąć Minecraft Server Year. <clears throat> Gdy nasz serwer się skonfiguruje, mapa się stworzy, wygeneruje, musimy mieć włączone hamachi, aby grać z przyjaciółmi. Włączamy po prostu hamachi i potem nasi przyjaciele łączą się za pomocą oto tego IP. Teraz jeszcze Wam powiem o konfiguracji waszej sieci. Aby uniknąć problemu timeout, czyli na przykład, że nasz przyjaciel łączy się z serwerem, wyskakuje mu timeout, ty możesz się połączyć z serwerem, a on nie, to znaczy, że masz włączoną zaporę systemu Windows. Aby wyłączyć zaporę systemu Windows, przechodzimy do panelu sterowania, następnie system i zabezpieczenia, następnie zapora systemu Windows i następnie zapora sieci publicznej musi być wyłączona, ponieważ adresy IP hamachi nasi przyjaciele nie będą się mogli z nami połączyć, ponieważ zapora systemu Windows odrzuci ich i oni nie będą mogli wejść do naszego systemu, tak jakby. I po prostu musimy włączyć sieć publiczną, ponieważ jak będziemy mieć włączone, to będzie trudno się połączyć z serwerem, a w najgorszych przypadkach w ogóle nikt się nie będzie mógł dostać na serwer, więc radziłbym włączyć sieć publiczną. Jeżeli wszystko macie ustawione tak, jak jest w poradniku, plus wyłączoną zaporę systemu Windows, wasz serwer będzie chodził na 100% i pamiętajcie o aktualizacji waszego serwera, ponieważ gdy macie nową wersję Minecraft, a stary serwer, nie połączycie się. No to tyle ode mnie, dzięki, pozdrawiam was i trzymajcie się, siemano.